Tak właśnie spoczywa P T Barnum, czyli osoba, o której mogliście słyszeć i ja też usłyszałem z filmu Król rozrywki z Hugh Jackmanem. Właśnie dzięki temu filmowi dowiedziałem się o takiej postaci, która była w zasadzie innowatorem w dziedzinie rozrywki i dzięki niemu możemy dziś po prostu oglądać czasami rozrywkę i występy w takiej postaci, w jakiej są. No był pionierem w tamtym momencie, jeżeli chodzi o, o tego typu rozrywkę. Ja się dowiedziałem o tej historii i o tym filmie i zakochałem się w tym filmie i wiedziałem, że jeżeli tu będę, to będę musiał być na, na tym, nad tym pomnikiem i po prostu na swój sposób podziękować.
Witamy, dzień dobry, mamy sobotę. Jesteśmy w Bostonie. Wyruszamy na zwiedzanie Bostonu.
O, ten to już w ogóle zmarnowany strasznie. Ledwo stoi.
Okazuje się, że w Bostonie w metrze widzimy za pierwszym razem więcej artystów niż tak naprawdę rzecz biorąc w Nowym Jorku. A pierwszy strzał nie mogło być nic innego, ponieważ dla Joli Facebook to cały świat. Więc w Bostonie pierwszy był Lumpex, w którym była Jola. Teraz idziemy do Harvardu, ponieważ chcę zobaczyć, gdzie został stworzony Facebook. Ja chcę zobaczyć jedną z najsłynniejszych uczelni na świecie. Ogólnie ten kampus. Jak to wygląda? Czy naprawdę jak na filmach, czy taki trochę inny? Pierwszy Paryż, kościół uniwersytecki. A tu za nami wejście do Harvardu. Sumner. Tam jest Cambridge Saving Bank.
Naprawdę?
Co?
Wyłączył mi się telefon.
Eee.
Okazuje się, że tutaj pan nam powiedział, żebyśmy absolutnie pod żadnym pozorem nie dotykali pomnika. I nie dlatego, że jest to zakazane, ale dlatego, bo jest tu dziwna tradycja wśród studentów. Wszyscy po prostu, którzy tutaj uczą się, przychodzą i co widać po plamach, leją po prostu i szczą po prostu na pomnik założyciela tej szanowanej uczelni, do której oni przybyli. Dziwna tradycja, no ale ostrzeżono nas, żeby lepiej po prostu nie dotykać. Znajdujemy się w tym momencie na kampusie, jak tutaj wszystkie znaki wskazują. To są domki studentów. Nie jestem pewny, czy są to jakieś bractwa, bo każdy domek jest tam w jakiś sposób inaczej podpisany, ale możliwe, że tak jest.
No to znaleźliśmy Kirkland House i w tym Kirkland House w pokoju H trzydzieści trzy mieszkał i studiował podczas pobytu w Harvardzie Mark Zuckerberg. Natomiast ja się zastanawiam, ponieważ ten dom stoi w Cambridge, ja już tu głupieję tak naprawdę, to jest tyle uniwersytetów, Cambridge, jakieś tam inne, jakieś tam inne, Harvardy, po prostu niby studenci z Harvardu, a to jest miejsce w Cambridge, więc ja nie wiem, czy to jest dzielnica, bo też słyszałem kiedyś o Uniwersytecie Cambridge. Bynajmniej, chcąc nie chcąc, to jest to miejsce, do środka wejść nie, nie możemy. Natomiast przeczytałem artykuł, w którym podobno uniwersytet mówi, że odnowi ten dom i jego pokój zrobi jakby takim miejscem kultu, miejscem początku, upamiętniającym po prostu jego pobyt właśnie tutaj. Natomiast pokój H, H trzydzieści trzy, jak się dowiedziałem, jest wewnątrz, natomiast my nie możemy tam po prostu wejść. Najwierniejsza fanka Facebooka przybyła tam, gdzie, gdzie jakieś początki są.
Tutaj się wykluło ziarenko Facebooka.
Co?
Wykluło się tutaj ziarenko Facebooka.
Ziarenko?
Można powiedzieć, że poród się udał.
Dobra, ale coś ci powiem. Czytałem z jakiejś...
Wow, to jest fajne.
Super, fajnie, cieszę się. Słuchaj, czytałem natomiast, yy, teraz właśnie ostatnio, yy, akurat artykuł Marka Zuckerberga, który stwierdził, że wszyscy go chwalą za Facebooka, a tak naprawdę Facebook to był kolejnym jakimś tam jego projektem, że on nie był tylko skupiony na yy, Facebooku, rozumiesz, tylko to był kolejny projekt, ponieważ on stworzył mnóstwo innych tam wcześniejszych, jakichś mniejszych programów, jakieś tam gry i tak dalej. Natomiast one się nigdy w życiu nie odbiły, ani nie, wiesz, nie wypłynęły. I właśnie podał przykład, że wszyscy ci, którzy stworzyli coś wielkiego, nikt nigdy nie pamięta właśnie o ich przeszłości, kiedy ponosili porażki, tworząc jakieś mniejsze, mniej istotne rzeczy, że ich droga po prostu była trudna i tam takie pierdolenie o Chopinie, no. Ale że Facebook nie był tak naprawdę pierwszym i jedynym dzieckiem Zuckerberga. No to witamy w centrum Bostonu.
To jest jakaś...
Bostońska masakra. Pomnik poświęcony bostońskiej masakrze. Chodź.
No te murzyni tak skaczą.
Oczywiście Boston to nie tylko miasta studenckie, występy, starówka, ale także miejsce pamiętne ataku terrorystycznego, o którym wielu mogło zapomnieć, bo właśnie tutaj się odbywa chyba jeden z takich najsłynniejszych amerykańskich maratonów, maraton bostoński. I ładnych kilka albo kilkanaście lat temu dwóch braci po prostu podłożyło bomby. Nie pamiętam, wtedy chyba dwie, dwie czy trzy osoby zginęły. Yy, mnóstwo było osób po prostu oczywiście rannych. No, ale w Bostonie także był głośny na cały świat zamach terrorystyczny. Oczywiście zanim miasto się rozrosło i zanim zyskało status metropolii i te wszystkie wieżowce powstały, Jolu, taki tylko był mały, dawny, stary ratusz. Generalnie w Quincy Market można zjeść, bo jest to miejsce takie typowo turystyczne. Natomiast małe bułeczki, hot dogi czy coś, wszystko osiem, dziesięć, dwanaście, jakieś tam trochę frytek.
Bardziej rodzinne, rodzinne.
Widzieliśmy te dania, dwanaście dolców. Generalnie, gdybyśmy nawet obydwoje wzięli, to wydalibyśmy dwadzieścia cztery dolary i tak człowiek by coś tam przekąsił. Natomiast nasze nogi kierują nas z powrotem do McDonalda, gdzie tam za dwadzieścia pięć dolców na pewno się najemy.
A naprzeciwko...
Po raz kolejny po prostu wychodzi na to, że McDonald's jest, jest tak naprawdę najtaniej.
A naprzeciwko McDonalda.
Ale nie na ich zdrowie.
McDonald's.
A, T J Marshall, T J Maxx. Można powiedzieć, że dla Joli Boston ciuchami otwarty. Tak na szybko, bo może mi się skasować. Po raz pierwszy widzę, że w piłkę nożną tu się też gra. Ale jak to mi Witek wytłumaczył, generalnie i widzę tutaj, zespoły są mieszane. Są chłopaki z dziewczynami, dlatego, bo tutaj to nie jest futbol, tylko to jest soccer i to jest po prostu damski sport. Dlatego tam dalej widzę, jakiś mecz jest rozgrzewa-, rozgrywany, ale grają chłopaki z dziewczynami. Razem.